Cześć, witajcie na kanale Ej, kto ma asystę, ja nazywam się Bartek. Dzisiaj wracają statki, o które się upominaliście na streamie, upominaliście się na Discordzie, także postanowiliśmy takie szybkie stateczki przed Game Weekiem 5 dla was nagrać. Ostatnio nie było ze względu, że nie mogliśmy się po prostu zgrać. Jak ja miałem czas, to chłopaki nie mieli, jak oni mieli czas, to ja nie miałem, dlatego zagrali te statki sami. Teraz widzicie wynik, Luki wyrównał rywalizację do stanu 2-2, także zaczynamy od nowa, mamy remis i statki przed Game Weekiem 5 wydają się, że będą kluczowe. Fajna kolejka nam się szykuje, jest kilka nieoczywistych pików, przynajmniej ja bym takie wybrał, ale jakie wybrali chłopaki, to musicie sami zobaczyć. Oczywiście zanim zobaczycie, zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę i uderz w dzwonek, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami. Zaczynamy! No witam panowie po przerwie spowodowanej tym, że wy nie mogliście nagrywać. Oczywiście ja mogłem, ale to wydaliście ciała. Wiem, że zagraliście sami, więc proszę o zwycięzcę, bo Luki wygrał, o krótki komentarz.
Tak jest.
2-2, mamy 2-2.
Tak, było 2-2, było 2-2. Ja Nikosiowi trafiłem Kulusevskiego i Firmino, który <laughs> trafił dokładnie 23 punkty, coś w tym stylu.
Wow.
W każdym razie ogromna ilość punktów, także trochę szczęścia z
22.
Nikoś in the mood.
mojej strony.
Dobra, cieszę się, że wyrównałeś.
A ja tak, jestem zadowolony i chcę więcej.
No i trafiłeś też Kulusevskiego na kapitanie. To też kapitana trafiłeś.
Tak jest, no.
No okej.
Ale kapitana miałeś Emersona, więc coś tam.
Dobra, z 2-0 na 2-2 rywalizacja wydaje się nabierać, szukam dobrego słowa, rumieńców, kolorytu, nie wiem.
Rumieńców.
No ale okej, 2-2. Słuchajcie ogólnie, dzisiaj Nikoś ma urodziny. Nie powiemy ile, bo jest bobaskiem malutkim, ale ma dzisiaj urodziny, także dzisiaj trzymam kciuki prawdopodobnie za Nikosia, sorry Luki, no ale niestety gościu ma urodziny.
Oko, rozumiem, rozumiem.
Składy już widzicie, jakie panowie przygotowali na kolejkę piątą, są dosyć ciekawe. Nie będziemy przedłużać, więc Nikoś zgaduje pierwszy bramkarzy ze względu na to, że ma urodziny. Także Nikoś, poproszę cię o dwóch bramkarzy.
Dobra, tak jeszcze przypomnę, bo nie widzieliście tego, więc ja trafiłem Lukiemu w zeszłym tygodniu Zinchenko, który ma kontuzję, i Edersona, także Edersona nie będę zgadywał.
No właśnie, bo ustaliliśmy, że nie możecie wybierać zawodników, którym trafiliście przeciwnikowi, więc tak, Nikoś, ty nie możesz kogo?
Ja nie mogę Firmino, Kulusevskiego, Martinellego i kto tam jeszcze był?
Zachę.
I Zachy.
Ach, to jeszcze z odcinku, a ty Luki?
Dla mnie to jest Ederson i Zinchenko.
Zinchenko.
No i pięknie. No i pięknie, dobra Nikoś, no to dajesz pan.
Dobra. Lecimy. U mnie w sumie nie jakieś wyjątkowe piki. Poszedłem w najłatwiejsze mecze Jose Sa oraz Ferland Mendy. Uznałem, że kurczę. Mendiego chyba miałeś Ferland, nie ten Mendy.
Ferland Mendy? A nie odwrot?
Nie ten Mendy.
Obaj mieliście Mendiego. Obaj mieliście
Mieliśmy.
Tak, tak.
Mendiego.
Nie o tego Mendiego mi <laughs> chodzi, za dużo FIFA.
A o którego ci nie chodziło w takim razie?
O Bramera z Chelsea.
Aha, nie o tego gościa z FC Prison z lewej obrony.
Nie, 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 o nim nie mówimy.
Ale dobra, no to powiem ci tak, nie zgadłeś, ale dosyć kontrowersyjny pik, ale tak naprawdę ma on sens, bo Luki ma Bernda Leno. Ostatnio nawet znaczy nie musiałem patrzeć, ale sobie sprawdziłem, no i te mecze Fulham, Brighton rzeczywiście, no w bramki to one nie obfitowały, chyba 0, dwa razy po 0-0 było. Poprawcie mnie, jeśli się mylę.
Mhm, tak było.
Także Luki tutaj poszedł tym tropem, Leno dobry mecz zagrał, także tu mogą być punkty, bo wiecie, że Brighton to nie jest gigantem od akurat strzelania bramek.
Zdecydowanie.
No tak. No dobra.
No dobra, no czyli...
Ja się cieszę z tego początku.
I zanim trafisz, pamiętaj, że mam urodziny, więc...
Podobno... Aha, no to czekaj, to muszę zmienić listę, wiesz.
<laughs> Ale dostał prezent przecież.
Robię listę Polaków, Moder Kozłowski. Nie no, ale tak zupełnie poważnie. Też pomyślałem. Josesa, możesz go mieć, Josesa, ale wybrałem też jednego mniej oczywistego zawodnika, który też ma całkiem łatwy fix. Jest to Illan Meslier.
Buuu, no tutaj Nikoś poszedł premium, tutaj poszedł premium, jest to Alisson.
A, no dobrze, no dobrze.
Tak jest.
Alisson Becker. Alisson Becker, który ma zatrzymać potężnego ASM-a, zwycięzcę Złotej Piłki w
Tak. O ile będzie zdrowy.
O ile będzie zdrowy.
2025 roku. Właśnie o co tam chodzi, bo on był mocno tam poturbowany, ale grał cały mecz, tak? Nie zszedł chyba nawet.
Tak, on dopiero w końcówce szedł. No, myślę,
Mhm.
A, zszedł.
że
Po tej pięknej brameczce.
No ale Bangera musicie przyznać, no...
to piękne go play.
Mhm.
Piękny gol. Dobra, obrońcy.
Dobra, lecimy.
Obrońcy, solenizancie.
Ja poszedłem z grubej rury. Trent Alexander-Arnold, którego koszulki dziś nie założyłem, bo wszyscy się umówiliśmy na koszulki Ej, kto ma asystę. Także Trent Alexander-Arnold jest pierwszym pikiem. Moim drugim jest w sumie punktujący nawet jak nie mają CS-a w Chelsea, pan Reece James, który ostatnio chyba asystę zanotował i jakieś tam bonusy zgarnął.
No grubo i też Trent, James, okej.
Mhm.
Trochę ratuje mój skład FPL, ale tylko trochę.
Ja się muszę odkuć, więc ja na pewno nie chcę tych opcji premium. Dodatkową z nich jest Cancelo, który no stracił ostatnio znowu bramki, ale liczę na coś z przodu.
No to nie jest to Cancelo, to prawda, to prawda.
Znaczy wiecie, no City z tymi CS-ami, one będą, no to akurat dwa mecze, ma dwa mecze takie no słabsze, ale spokojny jestem
One na pewno będą.
Tak, tak.
akurat.
Zresztą według bookmacherów i według tych wszystkich predykcji to teraz City ma największą szansę, więc...
Mhm.
Poszedłem jeszcze w zastępcę Zinchenki, Tierneya. Miałeś go rok temu, więc pomyślałem, że kurczę, możesz wepchnąć tam jakoś nowego obrońcę Arsenalu, bo lubisz to robić.
Ja wspominam naszą współpracę. Bardzo źle. Oszukał mnie kilkukrotnie.
I Kyle Walker. Tak o, po prostu.
Okej.
Powiem ci, jak na solenizanta to forma jest naprawdę fatalna. Luki wychodzi. Stones, Perisic, Cucurella i Johnny.
Okej.
I Johnny, no dobra, zero.
Dwa piki, które miałem.
Chwilę nie nagrywaliśmy i deduwa.
No.
No to może
Te dwa.
Trochę zardzewiały.
Luki coś trafi. Znaczy wiecie, jest taki etap tego sezonu, że rzeczywiście już można kombinować z tymi składami.
No zobaczmy. No, myślę, że jest kilka ciekawych różnic, które się wyłaniają, szczególnie w defensywie. No ale nie przedłużając dłużej, zacznę od dwóch zawodników, którzy też są w moim składzie. Stones, Perisic. Boję się bardzo Perisicia, że znowu zrobi asystę, 12-15 punktów, bardzo się tego boję. Z Arsenalu wziąłem Salibę. Myślę, że chciałeś mieć kogoś z Wolverhampton, skoro nie miałeś Josesa. Będzie to Ryan Ait-Nouri. A ostatnią opcją może wreszcie trafić kogoś z Liverpoolu, Andy Robertson.
Taki on jest gazie.
No, ale on jest dobry. Dwójeczka.
Serio?
Stones i Saliba.
Uuu. Let's go.
Tak. Ale jeszcze było jeszcze blisko w tym Wolves.
No.
Już się zadarowałem.
Tak, bo jeszcze został mu Estupinian, Espumisan, nasz ukochany z
O,
Bez pomysłu.
Discorda i Semedo.
ciekawe. Aj.
Tak jest.
Czyli obaj byliście, no blisko. Blisko byliście.
Ajajaj, no dobra.
No chwila dla Nikosia, żeby doszedł do siebie. Jak mogłeś tak zrobić?
No, przepraszam.
W jego urodziny.
Ja wiem.
Moje urodziny.
Ja wiem. Nie. Ja się źle czuję.
W jego urodziny. No straszne.
Dobra, lecimy dalej. Ja się nie przejmuję.
Nie, nie lecimy. Jeszcze nie lecimy. Przepraszam, potrzebuję chwilę. Ja też się odzwyczaiłem i zapomniałem, co mam teraz robić. <laughs> Ale już wracam.
<laughs>
Powinno być ok. Dobra, tu wszystko na tablicy pozmienione. Nikoś ma deduwę, jak widzicie, Stones i Saliba trafiony. I przechodzimy do Lukiego. Poproszę o... Nie, inaczej.
Chyba do mnie teraz, o pomoc.
Tak, do ciebie. Tak jest.
Tak. Do pomocy.
Mhm. Dobra. To tak.
Z muzyczką lepiej ci idzie, Luki.
<laughs>
Trzeba ją znowu zlikwidować.
Chociaż jej nie słyszysz. <laughs>
Wybrałem pięknego Anglika Harrisona, którego Luki kupił w swoim main składzie jako pierwszego.
Zapraszam do...
Jack Harrison, ale jest mój ulubieniec.
Jack Harrison. Następnie dwie opcje z Arsenalu, bo nie mogłem się zdecydować, którą dać, więc wybrałem dwie.
Mhm.
Martinelli, którego on mi już zlikwidował, więc mógł iść tym tokiem, że nie będę myślał o nim. Oraz Odegaard, który jest w świetnej formie ostatnio.
Niesamowicie gra, niesamowite jest.
Dodatkowa opcja premium. Kurczę, Kevin De Bruyne niech będzie. Może to jest ten moment, w którym trafię w końcu go, u niego w składzie. I ostatnie chciałem opcję z Chelsea, bo mają w miarę fajnego fixa z kim Southampton.
Southampton na wyjeździe.
Miałem dać Mounta, ale tak wiem, że on cię bardzo skrzywdził.
Bardzo.
<laughs> Ojejku, ale to wszystkich nas skrzywdził chyba, nie?
<laughs> Bardzo i nie wiem, on was wszystkich skrzywdził i miałem go tu dać, ale no chyba jednak go tam nie umieściłeś, więc zmienię na Sterlinga. Niech będzie Sterling.
A
Aj, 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 co tu się wyprawia?
powrót.
Wielki powrót, dwójeczka.
Jest powrót.
Dwójeczka trafiona, Odegaard, Nikoś i Sterling.
Let's go! Uuu, let's go! Dobrze.
No.
Także jest okej.
Czutka. Czutka poszła.
Wróciliście, no już przez chwilę się martwiłem, że rzeczywiście będzie to dosyć nudny odcinek, ale nie jest nudny, jest okej.
Jest comeback.
Jest 2-2, po dwa typy. No dobra, no i czas na Lukiego, tak?
A kogo on miał jeszcze?
Oj, przepraszam.
Nigdy byś nie zgadł. Nigdy w życiu.
Dwóch jeszcze był Rodri.
Mhm.
Luki tutaj, jak czekaliśmy na ciebie, to mówił, że liczy na bangera 30-metrowego, jakąś bombę atomową. On tak lubi zresztą.
W okienku.
To nie jest wcale, to nie jest powiedziane, że on tego nie zrobi.
Okej.
I Sinistera, który dzisiaj czytałem czytałem jakąś wypowiedź z Marsza, że rzeczywiście dochodzi do tego, do pełnej kondycji i może zagrać. Razem z Klichem zresztą. Nie wiem, czy czytaliście to, ale Marsz rozważa Klicha i Sinisterę właśnie w pierwszym
Okej.
No to ciekawe.
składzie na Everton.
Miło by było.
Może jednak nie dojdzie do Championship.
<laughs> Byłoby przyjemnie.
No, głupio by było. 2-2. Proszę o 5 typów.
W porządku. Zaczniemy, ja zacznę przynajmniej z opcjami budżetowymi. Pascal Gross, niesamowita forma chyba życiowa Niemca.
Mhm.
Oraz opcja...
Ma więcej, to jest ciekawostka, sorki Luki, że ci przerywam. W tym momencie ma 3 bramki w 4 meczach i to jest więcej niż zdobył w 30 spotkaniach w tamtym sezonie.
Niesamowity jest. No ciekawy jestem, czy to pociągnie dłużej. Myślę, że zdecydowaj się na niego.
Leeds. Myślę, że masz też kogoś z Leeds i poszedłeś w najlepszą póki co na początku sezonu opcję Rodrigo. I wyeliminuję też opcję premium. Wiem, że miałeś go tydzień temu. Kevin De Bruyne, nie chcę, żebyś go miał w składzie. Opcję z Liverpoolu, której bardzo żałuję, że nie wziąłem do mojego FPL-a. Luis Diaz, niesamowity zawodnik. I ostatni to też będzie zawodnik Manchesteru City, Ilkay Gündogan.
Uuu.
Mamy to! Comeback.
Bruno Fernandes, Bukayo Saka, Son i Bernardo Silva, czyli tutaj z tym Gündoganem.
Uuu. Ronaldo. Myślałem, to było 50-50, Silva czy Gündogan.
No.
Tak, poszedłem na grubo.
Kurczę.
Poszedłem na grubo.
50-50, ale nie trafiłeś tego 50-50, czyli okej, po trzech...
Ja jestem w ogóle ciekawy, czy Son zagra w tym tygodniu, bo już tam coś mówi Conte, że Richarlison będzie się pojawiał w wyjściowej 11.
A z drugiej strony mówił, że Son jest dla niego jak syn, <laughs> co jest sobie żarcikiem, ale no
No.
Zięcia bym takiego chciał mieć.
nie wiem.
No nie.
Ale trzeba powiedzieć jedno, że on jest naprawdę w kiepskiej formie.
No.
Jest w kiepskiej formie.
To nie znaczy, że nie może zacząć strzelać w końcu, bo...
Mówiliśmy o tym i on był taki smutny, jak schodził, jak wczoraj schodził. Kurde, jaki on był smutny, a później zły na tej ławce. <laughs> No. Znaczy fajnie by było,
A bardzo chcę trochę.
jakby właśnie się odbudował. Liga będzie ciekawsza.
Mógłby mu Harry Kane oddać jedną brameczkę w tym tygodniu z karnego, na przykład.
Dobra, ja tu troszeczkę podpowiem.
Mógłby.
Słuchajcie, obaj macie jeszcze kapitanów w grze. Stawka jest wysoka.
Dobrze.
Stawka jest wysoka, więc Nikoś zaczynaj. Trzy typki.
Dobra. Lecę. Zacznę od najtańszego gracza, który gra na zespół, który ostatnio przegrał z wielkim Liverpoolem 9-0. Jest to Raul Jimenez, który zagrał ostatnio 90 minut, więc uznałem, że może zagrać i w tym meczu. Zobaczymy zresztą, czy zagra w tym meczu. Może nie, ale no, wydawał się jedną z takich fajniejszych opcji na ten tydzień. Pozostałe dwie opcje no, punktują regularnie, że tak powiem. Pierwszym jest Harry Kane, o którym wspomniałem przed chwilą, że mógłby oddać karnego Sonowi. Harry Kane. A drugą jest Erling Haaland.
Harry Kane, czemu nie strzeliłeś karnego?
Erling Haaland widzę. No dobrze.
Tak.
No dobrze, no nie jest dobrze, nie jest dobrze.
No nie, no właśnie nie jest dobrze, bo Jimenez ustrzelony i to Jimenez na kapitanie, także... <laughs>
Let's go.
Czułem, że to będzie troszkę za bardzo oczywiste, ale chciałem jakoś tak odwróconą psychologią pójść w oczywistą opcję.
Najlepszy fix miał.
No.
Masz 3, Nikoś 3, Luki 2. Czy będzie remis, czy jednak wyjdziecie tak? Nie wiem, tego zaraz się dowiemy, więc zapraszam.
Moje typy.
Powiem tak. Chyba zaryzykuję i pójdę w takie nieoczywiste opcje.
Powiem tak.
Troszkę może, nie wiem, może mi się to nie opłacić, ale Aleksander Mitrowicz, świetna forma, zniszczył lekko Gabriela w ostatnim meczu, także może być.
No, bardzo go, <laughs> bardzo go zniszczył.
Bardzo go zniszczył.
Już zniszczył i Gabriela, i Van Dijk'a.
Van Dijk, no to może dołożyć jeszcze kilku do swojego repertuaru. Dalej Gabriel Jesus. Dwa mecze bez gola, może się odkuje w meczu z Aston Villą. I trzecią moją opcją jest Bryan Mbeumo.
Jesteśmy w domu.
Nie.
Jednak urodziny.
Nie.
A jednak.
I teraz uwaga, powiem Vardy i Harry Kane, i Harry Kane.
No,
Vardy na kapitanie. I tu wychodzi, że Nikoś ma Sona i Kane'a.
Tak.
Sony Kane'a. Pomyślałem w
Nie wiem, czy
I
pewnym momencie, że może będzie miał podwojenie,
na West Ham, nie wiem, czy na West Ham jest to najsilniejsze duo, no ale nie zgadłeś, więc nie będę sam na Discordzie, który będzie kibicował Spurs w tym
ale West Ham jest słaby.
tak.
kolejce.
I chciałem tu zagrać trochę psychą.
No ja za
Powiedziałem, że Harry mógłby oddać chociaż karnego Sonowi w tej kolejce, bo go mam w składzie, ale Kane'a również mam, więc
Kane też jest.
3-2, 3-2, no.
3-2.
No i kogo będę miał na kapitanie, to jest pytanie.
Teraz wymieniamy, tak? Więc
Mhm.
dobra. Dwóch obrońców dla Nikosia, poproszę. Zamiast Stonesa i Saliby.
Dwóch obrońców. Dobra. Klasycznie. Brandon Williams.
O, akurat.
Przyszłość Manchester United. Ale skoro masz urodziny, to dam ci kogoś grającego, kto może zagrać. Emerson, ale ten z West Hamu.
A powiem wam, że może zagrać, bo
Okej. On bardzo, <laughs> on może zagrać.
Cresswell kontuzję ma.
Mhm.
Dałem. Także Luki, <laughs> nie wiem, czy zrobiłeś jakiś research, jeśli nie, no to...
Może zagrać. Może zagrać. Nie, no. Nie, wiem, że został ściągnięty po 45 minutach.
<laughs> Ale to wyniknęło ze zmiany ustawienia.
Tak, no ale mimo wszystko chyba nie zaskoczył jako podczas.
No okej, to teraz poproszę trzech zawodników dla Lukiego i to będzie Odegaard, Sterling i Jimenez.
Okej, no to na pewno jego ulubieniec, już go miałem chyba w pierwszym odcinku, niech będzie Garnacho, piękny Argentyńczyk z Manchester United.
Nie, do niego nie ma zdjęcia znowu.
Niech będzie w parze, a dobra, to nie ma zdjęcia. Niech to, co jest ze zdjęciem?
Daj mi coś ze zdjęciem. I łatwe nazwisko, bo wpisuję live.
Dobra, to twój ulubieniec z Tottenhamu, czyli nie wiem, jak on się tam znalazł, Winks?
Wings, okej.
Winks i z forwards. Kto by tam mógł wejść?
Wiesz co?
To czekaj, bo jeszcze masz jednego pomocnika, dałeś Winksa, czy jak coś przeoczyłem?
Tak, Winks i jeszcze jeden.
I Garnacho.
Ale nie ma zdjęcia.
Aha, ja mówię, że <laughs> nie ma zdjęcia, dałeś Winksa i jeszcze raz dałeś mi Garnacho.
Dobra. To zmienię Garnacho na, słuchaj, a na Modera. Był ostatnio jako spec.
No, Fame MMA, no.
Tak, to nie będzie Moder.
Mocno, mocno.
I na Padzior.
I na padzior.
Dobra, to niech będzie ulubieniec Lukiego Anthony Martial scores again,
To no to.
Proszę.
który ma kontuzję.
Niech będzie to numer.
No i kapitan jeszcze, kapitan dla pana Lukiego.
A, powiem ci.
Mogłeś mi wymienić wszystkich?
Leno, Stones, Perisic, Cucurella, Johnny, Rodri, Winks, Moder, Sinisterra, Martial i Firmino.
Uuu, Firmino, okej.
Jak masz jaja, to daj kapitana na Firmino. Przecież wiesz, że dwa mecze takie się nie zdarzają.
Nie mam jaj, dlatego też tam nie dam jaj.
No daj, pokaż jaja.
Zresztą, znaczy wiem, że Firmino teraz będzie miał 20 meczy bez bramki, ale nie mam jaj. Chcę nadgonić, chcę znowu wygrywać.
Bu, bu,
Mam urodziny, więc proszę mnie nie włóczyć. I niech będzie Sinisterra.
bu.
Pozdro dla kanoniera, żeby będzie się śmiał.
Ministera. <laughs> Niech będzie, niech będzie.
To mamy tutaj wszystko już jasne. Składy są. Składy są, no i za 10 minut muszę wyjeżdżać, także kończymy.
Dobra.
No, Nikoś, jestem za tobą, zdecydowanie, masz urodziny. Sorry, Luki. Ale widzisz, byłem za tobą 3 razy i 2 razy wygrałeś, to jest dobra skuteczność.
Dziękuję bardzo.
No i co, my
No, muszę tutaj, musimy kogoś zgarnąć na ten odcinek, żeby był za mną, bo czuję troszkę mniejsze szanse teraz.
Czekaj, kogo mi jeszcze raz dałeś za tego, ze Sterlinga?
Masz Modera, masz i Winksa.
i Winksa.
Aha, Moder, dobra.
Moder, Winks i Martial.
No dobra, dzięki wam za dziś. Wiem, że dopominaliście się o statki, wiem, i są statki, wróciły statki. To prawda, mało ludzi ogląda, ale jeśli komuś to odpowiada, znaczy pasuje taki format, to robimy to dla was. Także z mojej strony tyle. Dzięki. Chłopaki też jeszcze macie jakiś przekaz, znaczy jakiś przekaz na koniec, żeby was wsparli, żeby za wami stanęli murem, hashtag i tak dalej.
Jako że mam urodziny, to poproszę o Team Nikoś w komentarzu.
A ja powiem tak. Słyszałem, że jak ktoś napisze Team Luki, to będzie miał zielone strzałki przez 5 gameweeków bez przerwy.
Ło, no to no-brainer, słuchajcie, nie napisać tak.
No,
Dobra, dzięki, trzymajcie się, hej.
Na razie.
siema.
Statki, statki i po statkach. Teraz widzicie składy, jakimi wyjdą już po zmianach. Luki przegrał, przynajmniej mniej zawodników trafił od Nikosia, ale co się dziwić, Nikoś ma urodziny. Oczywiście ja Nikosiowi nic nie podpowiadałem. Nikoś ma kapitana w grze, jest to Vardy, a niestety Luki dostał kapitana od swojego oponenta Sinisterę. Sinistera to nie jest wcale powiedziane, że on akurat nie zapunktuje, bo tak jak wspominaliśmy, Marsz na konferencji wspomniał, że może wyjść w pierwszym składzie. My widzimy, słuchajcie się jeszcze jutro, słyszymy się, widzimy na deadline streamie, start 17:30, zrobimy jakieś ruchy, bo musimy w końcu zaryzykować, albo w ogóle ich nie zrobimy, zobaczymy, na pewno ocenimy wasze składy i pogadamy o przewidywanych składach i informacjach z konferencji prasowych. Jeśli podobają ci się statki, okaż nie tylko chłopakom, ale mi też trochę wsparcia, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a naprawdę będę bardzo wdzięczny. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, cześć.